Cześć, ja jestem KsaZza. Witam was w kolejnym odcinku z HeroZero. Tym razem PL28. Z Inta pojawi się, w sensie z tego, z międzynarodowego serwera pojawi się w następnym tygodniu odcineczek. Dzisiaj sobie tak dla odmiany jesteśmy na starych śmieciach. Więc no. Co my tu mamy, co tu się dzieje? Jak widać, inna drużynka. Bo mianowicie jestem w Bored Apes Army. Więc no, dzieje się. I sobie tutaj tak ogólnie gram i bardziej się skupiam na tym koncie niż na tamtym, na międzynarodowym. Na międzynarodowym, jeżeli chodzi o sytuację, to aktualnie jestem taki bardziej AFK. Więc no, jest jak jest. I fajne itemki nawet wypadają lepsze. Lux. Powoli tu w ogóle kryjóweczkę zbudowuję. Wszystko. Leci. Zbudowałem tu kopalni kilka, kilka innych rzeczy i tak sobie buduję. A walki w kryjówce niektóre siadają, a niektóre nie. I tak różnie. Na te walki dużo botów wydawać. No, ale mniejsza ogólnie w te walki. My tutaj sobie monetki zbieramy powoli. Wczoraj ogólnie też tutaj na tym, wiecie, mniej energii zrobiłem. Bo nie było mnie poza domem w sumie. I co my tu mamy? Polowanie na krety znowu jest. Więc fajnie. I sobie tu planuję coś pokminić. O. Chciałem same krety, ale dobra, może być. Tu. Krecik, dobra. Tu nie może być, tu gdzieś musi być, o. I dobra, mamy dwie rzeczy, jeszcze jedną musimy znaleźć. Tu dwa, dobra. Ogólnie taka taktyka jest, jak wtedy na odcinku chyba mówiłem, a mi o tej taktyce Izek powiedział, jak jest na przykład liczba 0, to tu jest 0 rzeczy. Na przykład jak tu jest liczba 3, to w takim obrębie kołowym, to tu gdzieś 3 rzeczy, nie? To taki obręb kołowy łapie. Więc tak jest łatwiej szukać. Ja to nie wiedziałem na początku, ale mi Izek powiedział. Tak w sumie wyszło jakoś. O. Lux.
Tak. To jest problem teraz, bo ja nie wiem, gdzie tą montera szukać. Dajmy tu. Dobra, i tu gdzieś w tym obrębie. Nie może być. W tym o. I albo tu. Dobra, to zablokujemy. I ogólnie tak. Tu jest cały zestaw wędrownego łosia, nie? Tutaj tak itemków. W ogóle tu mi itemek lepszy wypadł. Tylko nie mam jeszcze ulepszenia, ale myślę, że się go założy. Trochę chujowo rozdaje, ale dobra. Coś się wymyśli, coś się wymyśli, nie? Bo mi to dało. To dobrze rozdające. Tak średnio bym powiedział, bo tu nic nie mam. To w ogóle... A, nie mogę. To wyprałem. Ogólnie tak. A, chciałem wam pokazać, ile mam terenów, ale nie pokażę, ale pokażę tutaj. Bo mamy ogólnie trofki na treny, prawda? I jedno N. Fajnie, bo jak wiadomo, ja kocham treny, a zarazem ich nienawidzę. I ogólnie mamy Herko na misję walki, jakby był ciekawy. A tutaj sytuacja punktowa wygląda tak. Przykład. Tutaj trochę jest mało, na tym drugim mam, tak powiem, koncie więcej zrobione tu. Jeżeli chodzi o tygodniowe te, to w PvP przypadkiem. To jestem 40. Wyżej mi się już chyba nie uda wbić, bo w tak awka byłem. Tutaj jako tak coś się dzieje. Tutaj jestem 19. Tutaj nie robiłem w ogóle misji walki tak naprawdę. Zrobiłem może ze 100 N max. Tu jesteśmy drużynką drudzy niestety, ale spokojnie, kwestia czasu. Tak aby siąść, misję porobić, bo jeszcze czynów mam sporo. Dla energii, dla terenów zwłaszcza też, ale tereny się nie liczą niestety. A, tutaj to się skończyło, a ja nie odebrałem nagrody, bo ja tego nawet nie skończyłem. Jakoś mi ten event, że tak powiem, nie podpasował. Tutaj jeszcze jest ten, ale mi się tego nie chce kończyć, bo to nieopłacalne, lepiej leci z kretami. Jeden tydzień 14 godzin, to idzie cały set zebrać w sumie. Przy dobrych wiatrach, bo tu późniejsze pola to już są na więcej tych. A mega fajne to jest. To trzeba zaktualizować status, bo ja mam, tak powiem, Nie na bieżąco statusy robione. Niestety. Bo czasami zapominam, czasami tego. Jest jak jest, nie? Jest jak jest. Ogólnie ciekawostka, bo w momencie, w którym to nagrywam, mam już 2000 godzin na Steamie w HeroZero. Także już mamy 2K. A czas leci po 3K. I tak bardzo nie mam życia, ja pier... Okej. Daj mi. My tutaj strasznie w tej lidze teraz zrzucają, mi samych takich mocniejszych daje. Do których mam mocny minus i ciężko mi cokolwiek wygrać nawet. Czasami się zdarzą wyjątki. Czasami zdarzy się skip. Przez członka na przykład kogoś ode mnie z drużyny. No. Skip murowany. Ogólnie tak, bo na poprzednim odcinku jeszcze wspominałem, ale na tym też wspomnę. Memento tutaj nie ma, nie udało się tej drużyny przywrócić. Drużyna, na której... Znaczy inaczej. Konto, na której stało Memento, wygasło, ale udało się konto przywrócić, ale drużyny już niestety nie chce się, że tak powiem, przywracać adminom, więc trochę beka i żale zarazem. Więc Memento nie wróci, ale mamy Bored, jest dobrze. Jakby nie patrzeć, top 1 drużynka na świecie, więc... Na świecie, no w sensie na tym świecie, nie? Na tym PL-u. Dobra, w sumie tutaj z tych, tak jak patrzę, tutaj tak mniej więcej ogarnięte jest powoli. O kurwa, tu 14 pojedynku mam zrobić. Zabij mnie, please. Ale spokojnie zrobisz. A przez ten czas my sobie przejdźmy może do ocenki. I pierwszą osobą, którą sobie cenimy, jest Salord. A więc tak, Salord jest na PL-u 30. 30. Widzę, że ma dwa inne sety. Ma dwie części innego seta, to ma trzy innego. Tu też jeszcze jakaś inna parafia się dzieje. Pecik nawet może być. Mamy tylko pierwszą mogę do jakąś taką lepsiejszą. Żeby było git. Jak tu wyglądają sytuacje trenowe i monejkowe? 5000 zużytych jednostek. 90 milionów wydanych. Nieźle.
Widzę, że Linga też dobrze idzie. Tu ranking też 207 tysięcy. Staty też ładnie się prezentują. Weźmy sobie tu gryweczkę. O, Herocon top 1. Tu też ładnie się dzieje. Podoba mi się. Gryweczka też widzę, że ładnie się buduje. Fajnie to jest wszystko tak rozmieszczane. Powoli. To jest taki pierdolnik zrobiony, ale tutaj też ładnie. To 11 poziom i 17. I 8, dobra. Ma 19 już. Pracuję jest na fulla, tu 18. Ładnie się buduje, naprawdę podoba mi się kryjóweczka. Podoba mi się. No i wracając na nasz PL, ponieważ to tak wspomnę, było jeszcze jedno konto zgłoszone od tej samej osoby, że to konto już oceniałem z 30 razy przynajmniej, to i ono tak kompletnie awka i tam się nic nie dzieje. Tylko jedyne co się dzieje, to wspomki są kupowane, tak to poza tym nic. Dlatego nie będę oceniał takich kont, nie? Proszę, żebyście zgłaszali konta takie, na których się dzieje jak coś, nie? Bo jednak jak na koncie sensu. Okej, kogo by to zaatakować? Powiedzmy, tutaj jebniemy. I też jak zgłaszacie na przykład konta do ocenki, to ja bym proponował, na przykład jeżeli załóżmy, tak jak przed chwilą oceniłem konto, to zrobić od tego, odliczyć tak 2 tygodnie, miesiąc, żeby cokolwiek progresu zrobić i żeby rzeczywiście było widać ten progres, jak ja będę oceniał następnym razem, co się podziało, nie? Bo jednak ocenianie cały czas takich, że tak powiem, zerowych progresów, to wiecie, nie jest tak bardzo satysfakcjonujące. 69 honoru, no. To jest satysfakcja dopiero. W ogóle ciekawostka o treści misji walki, bo teraz jest na to Herocon, jeszcze kilka dni. Taka rada, jeżeli macie misję walki typu trudną, to nie klikajcie pierwszej z brzegu. Tylko sobie popatrzcie, gdzie na przykład jest łatwa. Jak widzicie gdzieś łatwo, to po prostu łatwo róbcie. Nieważne jakie tam są stawki. Ale możecie w ten sposób dostać pewne 3 punkty zamiast na przykład ryzyka, że dostanie się 50 na 50, czyli albo jeden punkt, albo 3. Więc opłaca się bardziej Przewijać te strony, brać te łatwiejsze, średnie misje, nie? Jak nie ma łatwych, to brać średnie. Jak nie ma średnich, to przeklikać jedną trudną, może akurat się wylosuje jakaś tego. Też trzeba pamiętać, że po wbiciu levela się misje odświeżają wszystkie. Więc też wtedy szukać tej łatwej. W ten sposób można więcej punktów na Herokonie wyciągnąć. Bez straty tak jakby większej, nie? Taka rada od KsaZusia, nie? I w sumie mamy 12 minut odcinka u mnie na OBS-ie. Pewnie to skrócę, ale 12 minut, więc myślę, że to wystarczająco jest. Ja wam dziękuję w sumie za oglądanie. Zapomnijcie o zostawieniu suba oraz ocenie tego filmu. Zostawieniu komentarza dla statystyk lub zgłaszaniu się do ocenki jakiejś tego typu, nie? A ja tu sobie... O, nie pokopię. Dobra, no to teraz dzięki za oglądanie, do zobaczenia.